Siema! Lecimy dalej z naszym ulubionym speedrunikiem. 1588. No zaraz może uda się wbić 1600. To by było niewiarygodne. Niestety po tej partii potencjalnie mam tylko plus 10 punktów, jeśli wygram. A pewnie nie wygram. Dobra, zagrajmy hetman F3, stargetujemy wieżę. No jak się zasłoni skoczkiem, no to wybijemy. Bo pewnie tak zrobi. Chyba że zagra C6, skoczek A6, skoczek C7. Ale tak nie zrobił, więc bijemy. Oh no. Skoczek F3, goniec C4, stargetujemy sobie piona z F7. Goniec C4. No takie rzeczy nie działają, bo jest E6 po prostu. Więc na razie wyprowadźmy figury jakoś. Znaczy mi się trochę nie podoba, bo gońca nie będę mógł cofnąć, jakbym chciał. Może roszadę zróbmy? Dobra, roszada. No zagra to E6, no zagra, zagra. Mądrze, mądrze. A może D3 i E4? No zagrajmy w ten sposób, żeby zablokować tą diagonalię białopolową przeciwnika, bo tu by mnie to mocno irytowało. Bo tu prawdopodobnie nawet będzie chciał to zbić, więc wolę przesunąć na E4. No już mi się goniec jakoś otwiera, skoczek do gry. Przynajmniej wieże się skonsolidują, nie tak jak w pierwszej partii, co miałem totalnie przegraną. Twoim zdaniem to wpływa na grę przeciwników? Myślą, że niesprawiedliwie zdobyli hetmana. Wątpię. Wątpię, jednak większość graczy raczej cię wyśmieje, że <laughs> podwalił hetmana, beka z niego, niż o nie, podwalił hetmana, zmisklikował, to smutne, będę podwalał figury. <laughs> Tu zagrajmy, co zagrajmy? Po A3 dostanę B5, goniec się odsunie i dostanę C4. I po biciu będzie bicie piona. O, no to goniec G5 najpierw. Więc G5 grożę E5, co nie jest groźbą, bo jest H6, ale coś trzeba grać. I tu już nie ma zbytnio pomysłów na grę. Skoczek do przodu. Powiedzmy. Na razie stoimy w miejscu. Większość graczy nie myśli. No na tym poziomie już troszkę myślą, żeby ich aż tak nie obrażać, <laughs> nie roastować. No ale często im mniej się myśli, tym ciekawiej się gra. Jazda do przodu wtedy pionami i fajnie. Zagramy goniec F4, podpuszczając przeciwnika do ruchu goniec D6 i wtedy może jakieś widełki wejdą, które też nie działają, bo jest skoczek H5, ale wiecie jak jest. Jak napisać cały rozdział pracy licencjackiej w jedną noc? Spytać się czatu GPT, <laughs> żeby 3 razy przerobił to, co raz napiszę i liczyć na to, że autoplagiat tego nie wychwyci. O ludziach 2K? Nie no, oni to już bardzo myślą. Szczególnie, że 24 na dobę gram bulety. To na pewno bardzo myślę. Gdzie tego skoczka chcę umiejscowić? Bo widzę jakiś taki zamysł. Wydaje się sensowny, a w tą stronę nie bardzo widzę, gdzie ten skoczek miałby dojść, więc skoczek D1 zagram. To trzeba uważać, żeby gońca nie stracić. Ale tu sobie zapchamy wtedy. 4. Po drugie nie tracimy, bo goniec C4, więc w sumie nie mam o co się martwić. Skoczki mają to do siebie, że Że jakby nie patrzymy na jeden ruch do przodu, gdzie chcielibyśmy go ustawić, tylko szukamy sobie pola, gdzie fajnie by stał. No i tu znalazłem sobie C4, no i szukam, w jaki sposób chcę się tam dostać. Szczególnie w zamkniętych pozycjach to skoczki mają dużo możliwości często. W sensie można wiele ruchów na to przeznaczyć. Zagramy sobie H3, żeby właśnie ten goniec miał furtkę. I co? Zagram mi goniec D6, to będzie podłe. No dobra, goniec H2. To goniec D6. Chociaż goniec D6 chyba nie jest mądre. Goniec D6 jest wtedy E5, no i ten skoczek jest targetowany. Bo zagrałbym G4 i złapałbym skoczka, ale wtedy jest ups. Upsi. Więc będę musiał wtedy zagrać pionkiem, goniec się odsunie, skoczek D2 i dopiero wtedy G4, no ale to już raczej nie zdążę. To jest groźne, bo po goniec C4 dostałem goniec A6 i wymienię gońce, co mi się nie podoba, bo muszę zostawić jak najwięcej figur na szachownicy, więc zagram A4, potencjalne en passant, wtedy odbijam pionem. Wieżą nie mogę odbić, bo jest C4. Atak na gońca, atak na wieżę. No, zagrajmy E5. Zbiję to od razu. Okej, nie zbił. No i teraz mamy skoczkę z planem G4, żeby absolutnie rozwalić sobie pozycję mojego króla. I potężna diagonalia białopolowa. RIP. Jak już jesteście na YouTubie, to możecie zostawić łapkę w górę dla zasięgów, będę wdzięczny. No dobra, łapię skoczka. Oczywiście mój król jest tak rozwalony, że nie da się na niego patrzeć. Wait, tu jest szach. To tak swoją drogą. <clears throat> Mogę wrzucić tego szacha, to to nic mi nie zmieni. A pion więcej zawsze spoko. I G4. Atak na skoczka. No będę musiał się bronić jakoś przed tą białą diagonalią. <laughs> Nie wiem jeszcze jak. Chociaż po jakimś biciu może skoczek E4 będzie takie w miarę utrzymujące mnie przy życiu. Okej, no to biała diagonalia. Szybko, szybko pozbędę się problemu, bo to zbiję po prostu. Bicie, odbicie, zbiję sobie, no i po biciu będę miał to skoczek E4 i ciężko będzie wygonić tego skoczka stąd. A mogę najpierw skoczek E3 też zagrać, a wtedy hetman do przodu. Nie wiem, czy go tu chcę. Rzekłbym, że nie bardzo. Chyba że znajdę jakąś pułapkę ciekawą, ale nie widzę takowejż. No to co, skoczek E4. Skanuję tą szachownicę w poszukiwaniu, czy czegoś nie podwalam, ale ciężary są. No tak może zagrać hetman D4, targetując. Nie mogę zagrać B3, bo tracę wieżę. Strange move, bym powiedział. Myślę, że mogę od ręki to zagrać. Zaatakował sobie pionka XD. <laughs> No tu jakiś hetman E6 pewnie. No albo tam. Też można. Zbiję. Muszę coś grać. Teraz jest target i na to, i na to. Chyba król G2, żeby bronić tego pionka, bo jest istotniejszy. W którymś momencie chyba F4 zagram, żeby uruchomić wieżę. Król G2, bicie piona, F4. No i ta pozycja nie wygląda tak źle. W sensie są tu jakieś sposoby na remisowanie tego. No hetman F3 jest irytujący, więc po prostu zagram F4. Myślę, że ok. Patrzę, czy tu nie ma jakichś szachów potencjalnych, bo to może sprawić kłopoty. To bicie może też być groźne, bo po biciu jest jakiś hetman E2. No ogólnie to bicie jest nieprzyjemne. Wtedy wieżę E1 zagram chyba, żeby blokować to pole. I potencjalnie grozić jakiś skoczek G3 z biciem.
Wieża E1. Szachy nic nie dają na razie. Pobicie jeszcze nie wymyśliłem, czym chcę to bić, ale wydaje mi się, że wieżą. Pozbędę się jednej wieży i będę próbował ustawić jakąś twierdzę. Może się uda. I może gdzieś się pomyli przeciwnik. Podobnie z czasem stoimy poniżej 5 minut. Grand Nobuster z Serbii zawodnik. Dobra, przypresujmy na czas troszkę. Okej. No i skoczek jest bardzo silny. To jest moja mega mocna figura, bo nie da się go stąd wygonić. No i jak uda mi się ustawić B3, to i na przykład wieża na F2, coś w tym stylu, to będzie some kind of twierdza. Ciekawe. Do spodu nie mogę wybić, bo jest skoczek G6 i tracę figurę. No, co implikuje fakt, że tego nie zbiję, bo poprawiam mu piony po prostu. A, mogę to zbić skoczkiem. Bicie, odbicie, odbicie i po szachu mam goniec G3. No tylko, że po biciu od razu może zagrać hetman G6 z szachem. No i tracę mojego silnego skoczka, który jest moim jednym z niewielu atutów w aktualnej rzeczywistości, więc trzeba coś innego wymyślić. Wieża F1 jest jakimś pomysłem. Wieża F1, szach, tu. No dobra, wieża F1 spróbuję chyba. Wieża F1, bicie, odbicie, no i wieża F2. Chcę tą twierdzę ustawić. A ta wymiana jest mi na rękę. Wieża ze skoczkiem, myślę, że jestem w stanie to utrzymać, żeby nie przegrać. Przy poprawnej grze, of course. Niestety, gdybym miał gońca na przykład, to potencjalnie jakimiś matami bym groził, no ale ta furteczka niszczy me marzenia. Okej, wieża F2, odganiamy. No i B3 jak zagram, to ta struktura jest raczej nie do przebicia. To pewnie jest w jakiś sposób wygrane czarnych, ale to jest takie -1, coś w tym stylu bym powiedział. No jest tak samo w zasadzie, więc może jakieś... Nie, to nie jest mądre. Dobra, B3 zagram po prostu. I to już jest spoko. Figury współgrają ze sobą. Zbij to, uprościsz mi trochę pozycję. Nie obrażę się. Chociaż może C4 w którymś momencie. Będzie czekajcie. Szach, tu, szach. Po biciu są widełki. To, tylko on nie musi w to wejść. No nie ma sztuczki. Czemu nie ma sztuczki? Nie ma sztuczki. Dobra, bronimy się. Nie ma sztuczki, bo zawsze król uciekał na F7. I wtedy dostawałem kontrę. A niestety król G7 mega naturalny ruch. No i po szachu by, no 50-50, albo by zbił z automatu i stracił hetmana, ale raczej by pomyślał i by zagrał odpowiednio. Tu już będą sztuczki. Zależy co zrobi. Dobra, i liczymy na to, że zagra coś w stylu H5. Bo po H5 jest szach, tu szach, a jak nie zbija, no to bije hetmana. Okej, trzeba to policzyć, bo nie jestem pewien. Szach, tu, szach, tu, szach, tu, bicie, bicie, tu. Król podchodzi, bicie, tu, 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 tu. I przegrywam. A jak mu oddam tempo? Dobra, gramy na pułapkę. Oddaję tempo, żeby zagrał H4.
Zagraj H4, proszę. Zagraj H4. Zagra H4, widzowie? Zagraj. No nie. Dobra, stoimy w miejscu. Idź do przodu, idź do przodu, idź do przodu. Bo po szachu jak idzie do przodu, to są po prostu widełki. <clears throat> Mamy to. Szach. Wygrywamy to, widzowie. Szach. Wieża G8. Brilliant. Szach. Bierzemy hetmana. Skoczek więcej w końcówce. I tu jeszcze trzeba się zastanowić, jak to wygrywać. Tu, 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 tu. Dobra, no nie zdąży. Bez szans. Szach. Zgarniamy piona. Zgarniamy piona. I bajo! Uciekamy. Hop, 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 hop. Git. Czy jakoś mogę sobie pomóc? Dobra, nieistotne. Idziemy dalej. Królówka, proszę państwa, hetman A2. Szach. Dobra, zbiję pionka. Zaraz jakiegoś cugzwanga mu zrobimy. Jak się uda. Szach. Tutaj? Nie wiem, czy moje ruchy mają sens. Szach. Idę dalej. Tutaj. Dobra, jest. Udało się. Checkmate, my friends. Ależ briliancik siadł, ależ kombinacja. Trzeba było go tylko podpuścić. Ale tutaj kombinacja wpadła. No, tu jest... No dobra, trochę więcej niż -1. -2. Kawałkiem. Jest 0-0. Jest 0-0, to wchodziło? A, dobra, w sensie 0-0 tam mogło być, tylko że ja chciałem grać na wygraną. No bo właśnie jest ta kombinacja. Tylko że... No ja zdążam z powrotem po prostu. I dlatego to jest remis. No tylko że chciałem grać na wygraną, więc klasyczna pułapka. Król H1, król H2 i H4, przegrana, szach, szach. A jak się odsuwa tutaj, no to są od razu widełki. I brilliant, wieża G8, bicie, takes. I tu już niewypuszczone do końca. Ajajaj, bardzo ładna partia. Po co tym pionkiem? W sensie tym z D? Tylko po to, żeby tu skoczką umiejscowić. Żeby atakował piona. O, mat w jednym. Okej, nie widziałem mata w jednym. I klasycznie, jakby ktoś chciał ze mną potrenować, zapraszam na stronkę szachomania.pl, gdzie jestem trenerem. Link w opisie. No cóż, <laughs> mat w trzech better.
No cóż, nie wszystko widzę. Okej, to zmieniamy licznik na 113 zwycięstw i znowu bez presji gramy. Jedyna presja, jaka jest nałożona, to czy w końcu wbijamy 1600 rankingu. Szukamy kolejnego oponenta. Important Arrow. Okej, S6. A i zagra D4 w takim razie. Albo nie? I co teraz? Nie wiem, co tu grać. B6. Zagraj skoczek C3. Więc B7. Hetman F6. Nie graj D4. Jak ja ich nie lubię. I jak mam oddać hetmana za któregoś skoczka? To nie jest dobry ruch. Ale na szczęście wygrałem pierwszą partię, więc tą mogę przegrać potencjalnie. No way. I co? Hetman G6. Hetman E4. Dobra, udam, że nie zauważyłem. <clears throat> I oddam tego hetmana. Bicie nie wygląda dobrze. Takie dziury tu mam. To jest dramat. Dramat. Cóż mogę zrobić? Może D5 zagram. Zagram D5, bo raczej zbiję to od razu, przez co nie będzie en passant. Oh no! Żeby zauważył na pewno, że może zbić hetmana. Nie lepiej walnąć na G2? No ale ja oddaję za figurę. Więc jak walnę na G2, no to nie zdobywam figury, bo wszystko jest bronione. Ziomek literalnie zagrał tu skoczkiem, żeby zaatakować mi hetmana, po czym nie zauważył go. <laughs> Ratunku! Nie mogę. Z nimi. Co za dramat. <laughs> Co ja mam zagrać? Biję. No zauważysz tego hetmana? <laughs> Koniec się... O nie! A! <laughs> Co za dramat. Wideł. <laughs> Bicie. Mam otwartą linię, jest chill. <laughs> Wprowadzałem figurę. Atak na gońca. Że nastąpi jakiś goniec E2. No i nie nastąpiło. <laughs> Ten mój misterny plan poszedł papa. Dobra, aczkolwiek dalej jest w opcjach, bo po roszadzie i mojej roszadzie bicie... Dobra, trochę inaczej. Bicie, odbicie i po roszadzie bicie na D4, hetman odbija i goniec C5 i widełki. Zobaczymy, czy przeciwnik wpadnie w tą niesamowicie skonstruowaną pułapkę. Co to jest? Help me. On broni gońca, który jest broniony. Długa roszada. Ciekawe. Ciekawe, co się dzieje w mózgu naszego Filipińczyka. Widełki? Gdzie widełki? Nie widzę widełki. O! Coraz bliżej. Coraz bliżej sukcesu naszego mega planu. Tylko tak samo blisko jak daleko. <laughs> Bo nie wiem, co dalej grać. Dobra, jest pewien pomysł. Hop, hop, hop. Może odbicia Nie, bez sensu. Muszę się pozbyć tego gońca, żeby móc wjechać na tą diagonalię. I pozbyć się skoczka, i później wybić, odbicie i wtedy. <laughs> Co może pójść nie tak?
A po drugie jakimiś widełkami tu też grożę potencjalnie. Więc tutaj odbijamy. Jak zagra G4, to będzie mi smutno. I mean bicie, bicie i G4. Bo może od razu zagra G4, co będzie blanderkiem. Czekamy na to. Czy A6 nie można było? No A6 to bicie, bicie i na koniec wisi pionek na B6. No nie. On jeszcze takie coś gra? No dobra, widełki podstawił i tak, ale... No ale to nie tak miało. Nie na tym polegała moja pułapka. No dobra, no co? Biorę co dają. Potencjalnie mogę zrobić coin flipa i po wybiciu skoczkiem wybić skoczkiem, no ale... <laughs> No jak zbiję hetmanem, to mam wygraną. Znaczy wygraną, to doprowadzam do równowagi materialnej. O skubaniec. I nie ma widełek. Bez hetman C1. Łops. Nie tak to miało wyglądać. No dobra, król B8. No i hetman D2 i przypał. Tu też. Ups. Lipa. Dobra, tu trzeba ustawić obronę Częstochowy zaraz. Nie podoba mi się ta pozycja. Dobra, mam pomysł. Mam pomysł, kurczę, sprytny. <laughs> Znowu robimy coin flipa i zagrajmy... Dobra, najpierw goniec E7, tak? Tu, tu, tu. Dobra, najpierw goniec E7 zagrajmy. I po wieża C1 zagram wieża C8, bicie, bicie, wieża C1, bicie, odbicie i skoczek bije D4. I przeciwnik się połasi i zagram goniec C5 i wyjdę ze stratą figury. I w ten oto sposób moje marzenia znowu zostały zniszczone. <laughs> Przez jeden prosty ruch. No dobra, presujemy piona, no bo ten skoczek już nie atakuje. Więc mam nadzieję, że zagra G5, co nie będzie zbyt mądre z jego strony. Czemu ci zawodnicy potrafią grać? To smutne. To za ludzie. Dobra, to wracamy do planu pierwotnego. Czyli wieża H7, wieża H8. I udajemy, że atakujemy punkt H2, H3. No nie ma już sobie przeciwników, niestety są wręcz za mocni. No i co ja mogę poradzić na ten ruch? No dobra, zagram sobie goniec B4 jeszcze. Tylko szkoda, bo ten goniec miał mi bronić punktu C7, a nie... Czemu nie... Nie, no dobra, po A5 i tak by jakoś przebijał przez B4 chyba. No i nie kontroluję w ogóle punktu C7. Dobra. Trap. Skoczek bije G4, bo po biciu jest wieża H1. Czy to i tak nie działa? Bicie, odbicie, szach, tu szach i skoczek. A5. Liczę, że skoczka odsunie, bo wtedy będzie działało. No tylko nie ma powodu, żeby odsuwać tego skoczka. No właśnie. Goniec E7, stawiam goniec D8, żeby wszystko było kontrolowane. To nic nie zmieni, bo i tak ten goniec tu wleci i tyle. No zagraj skoczek C3, taki fajny, rozwijający ruch. Skoczek C3, bicie, bicie, szach, tu szach i wzięcie wieży. No i wszystko się zgadza. <laughs> Gdziekolwiek tym skoczkiem, ale nie tam. Broni pola H1. I co?
Skoczek G8. Bardziej odciąć sobie wież nie mogłem. <laughs> Ten skoczek nawet nie ma ruchów w tym momencie. Wszystko zablokowane. Król A7 to wieża C7, więc średnio. No tutaj coin flip. A nie, tego nie może zbić. Co on chce zagrać? A goniec C6. Okej, no to goniec D8 muszę grać, żeby bronić. I goniec C6 to skoczek E7. Przecież w ogóle po chamsku mogę po goniec C6 grać goniec A6 i powtarzać ruchy. Przeciwnik nie umie się bawić. Skoczek E7. Daj mi jakąś kontrę, ziomek. Nie mam ruchów w ogóle w tej pozycji. Ziomek, zostaw mnie w spokoju. Tu chcę wejść. Skoczek C8. Ależ ruchy gram. Co za emocje na szachownicy. Wieża C3. Okej, czy to coś mi daje? Może nie zauważy, zagram goniec E7. Bicie, bicie, goniec E7. Bicie. No zrób jakiś głupi ruch. Ziom. Ziom chyba wszystko widzi. Karamba. Nie mam ruchów. Adgę. Gdybym zdążył jeszcze dwa ruchy zrobić i wybić gońcem, to może coś. Bym jeszcze żył chwilę. No dobra, poniżej 4 minut. Oponent. Atakujemy dalej. Dobra, mam pewien pomysł. Bicie i zagrać F6, żeby otworzyć tę linię. Nic mi to nie daje, jak zwykle. Ale jest to jakiś pomysł. A nie mam innego, bo po prostu wieża mi wlatuje na siódemkę. I tyle. A po drugie, potencjalnie goniec mi się tu otworzy. To jakieś perspektywy na nic są posiadane. F6 od razu. Dobra, oddajmy tego piona. Bo on mi bardziej przeszkadza niż pomaga. I wtedy zwolni się miejsce na D6 dla skoczka. I goniec C8. Jeszcze to przesunął. Skoczek E7, taka blokada. Dobra. Zagrajmy w ten sposób. No dość skomplikowana pozycja jeszcze. Jakieś wieża H4 może. Stargetujemy piona z D4. Ta wieża jest przypięta. <laughs> Moje dwie wieże są też przypięte. Przypominam o łapce w górę na YouTubie. Będę wdzięczny dla zasięgów. Myśli. 20 sekund przewagi po stronie Filipińczyka. Nie wiem, czy tak to się mówi. Goniec C8 bym zagrał, ale dostaję goniec D7. I nie wiem, co dalej. Może goniec D6, ale też po co? I tak skoczek zagra na F5 prawdopodobnie. Może G5, G4, no po G5 bicie piona. Też lipa, ale namysł oponent wziął. Ciekawe. Nad czym on myśli? Jak hetman D3 na przykład dość naturalnie wygląda. Dobra, cieszmy się. Bo dużo czasu przeciwnik traci. Ja nie mam nad czym myśleć w tej pozycji. <laughs> Bo tu nic nie mam. Absolutnie.
Wieża H4, jedyny jakikolwiek zamysł. W miarę poustawiałem sobie figury tak, żeby się wzajemnie broniły. W sumie aktualnie jedynie B6 jest moją słabością w całym obozie. A ciężko zaatakować tą słabość, więc to całkiem spoko. Minuta na zegarze, co się dzieje? Zaraz buleta tu oponent będzie musiał cisnąć. To mi internet wywaliło? Okej. To możemy mieć więcej szczęścia niż rozumu, wbijając 1600. Pół minuty na zegarze oponenta. Ciekawa sprawa. Ja się nie obrażę, ale łatwo się wbija to 1600. S. <laughs> Wygranet. Dobra, no wpisujemy do licznika kolejne zwycięstwo. XD, 114 zwycięstw. Na razie 4 z 4 <laughs> wygrane partie dzisiaj. Jeśli podobał wam się odcinek, zachęcam do zostawienia łapki w górę dla zasięgów subika z dzwoneczkiem. Lecimy po 1000 subskrypcji, będę mega wdzięczny i sekcja komentarzy jest dla was. Elu!